Dzień dobry. Dzisiaj pokażę, jak włączyć nasze światła przeciwmgielne. Pierwsze zapalamy światełka postojowe. Pierwsza pozycja. Drugie to jest światła mijania. I teraz, żeby nam odpalić światełko przeciwmgielne, ciągniemy przełącznik na siebie i zapalają się nam światła przeciwmgielne z przodu. I od razu wyświetla się komunikat, że światła są włączone. Przy drugim pociągnięciu odpalają się nam światełka przeciwmgielne z tyłu. I teraz mamy komunikat na naszym panelu, że światła przeciwmgielne są odpalone. I teraz, żeby to zgasić, światełka tylne. Pierwsze, czyli odpychamy do przodu. Komunikat znika, gasimy nasze tylne przeciwmgielne światła. Żeby zgasić z przodu, przyciskamy od siebie i gaśnie nam światło przeciwmgielne przód. Jeszcze jest przełącznik. Tu mamy przełącznik na dwie pozycje, czyli od zera mamy światła postojowe i światła mijania. Jest drugi typ. Od zera mamy automatyczne, czyli jest czujniki zmierzchu i dopiero następne jest światła postojowe i światło mijania, czyli ma trzy pozycje, a ten nam przełącznik ma dwie pozycje. Ale jak wszystko działa prawidłowo, to czyli wszystkie komunikaty się zapalają się, tak jak pokazywałem wcześniej. Czyli pierwsze pociągnięcie zapala się nam tu kontrolka, przy drugim nam na panelu wyświetla się kontrolka przeciwmgielnych świateł. Także pozdrawiam wszystkich. Pa, pa.